Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o fantastycznym czosnku niedźwiedzim. Jest to wspaniała roślina mająca bardzo dużo fantastycznych właściwości i wartości. Przede wszystkim mylona jest ze zwykłym czosnkiem, który też jest wspaniały, ale ona znacznie różni się od niego. Generalnie rzecz biorąc, czosnek niedźwiedzi ma wszystkie właściwości czosnku pospolitego, jednakże przewyższa go pod względem zawartości pewnych substancji, przede wszystkim związków siarki, które pozytywnie wpływają na układ sercowo-naczyniowy, pokarmowy, a także pomagają zwalczać wirusy, bakterie czy też drożdżaki, jak na przykład Candida albicans, odpowiedzialne za grzybicę. Jest to fenomenalna roślina, o której rzadko kto przypomina, a cóż dopiero mówi. Czosnek niedźwiedzi, inaczej Allium ursinum, jest to czosnek cygański lub cebula czarownic. To roślina, której właściwości odkryli już, kochani, starożytni Germanie. Traktowali oni czosnek niedźwiedzi jako uniwersalny lek. Starogermańska legenda głosi, że był on pierwszym posiłkiem niedźwiedzi po przebudzeniu się ze snu zimowego. Stąd generalnie nazwa rośliny. Doszli więc do wniosku, że skoro czosnek wzmacnia niedźwiedzia, to jest w stanie wzmocnić również i człowieka. Należy jednak zaznaczyć, że czosnek niedźwiedzi w niczym nie przypomina tradycyjnego czosnku. Nie ma on formy ząbków, lecz liści, które zawierają najwięcej prozdrowotnych właściwości i są jego najczęściej jedną częścią. Czosnek niedźwiedzi to roślina dziko rosnąca w lasach Europy i niektórych rejonów Azji. W Polsce natomiast pędy czosnku niedźwiedziego pojawiają się już na przełomie marca i kwietnia w Bieszczadach na przykład, w Puszczy Kampinoskiej, Białowieskiej i w okolicach Sandomierza. Jego cechą charakterystyczną są bardzo długie, tak dwadzieścia do trzydziestu centymetrów wysokości, lancetowate liście, a także wydzielające się intensywne czosnkowe zapachy.
Białe kwiaty, tak zwane kwiatostany z pojedynczymi gwieździstymi kwiatkami, charakteryzują właśnie tę roślinę, które znajdują się na długich, około pięćdziesięciocentymetrowych łodygach. Białe kwiaty zawierają szkodliwe substancje, dlatego nie są jadalne. Zgodnie zresztą z rozporządzeniem Ministerstwa Środowiska z dnia piątego stycznia, kochani, dwa tysiące dwunastego roku w sprawie ochrony gatunków roślin, czosnek niedźwiedzi jest rośliną objętą ochroną częściową. A cóż to znaczy częściowa ochrona? Nie można go po prostu zrywać w lesie. Na szczęście czosnek niedźwiedzi można zwyczajnie uprawiać, czyli możemy mieć taki cudowny czosnek w swoim ogrodzie. W sprzedaży z kolei są sadzonki, które można zasadzić w ogródku, na działce lub gdzie tylko mamy miejsce i taką możliwość. Jesienią i zimą można sięgnąć po jego suszone liście. Czosnek niedźwiedzi suszony jest dostępny w sklepach zielarskich i nie jest on raczej drogi. Liście czosnku niedźwiedziego są łudząco podobne do rosnących w tym samym czasie liści konwalii majowej, których zjedzenie może doprowadzić do zatrucia. To jeszcze jeden argument za tym, aby nie zbierać w lesie tej dziko rosnącej rośliny, bo nigdy nie wiadomo, co przytrafić się, kochani, może. Czy czosnek niedźwiedzi niszczy wirusy i bakterie, jak myślicie? Oczywiście czosnek niedźwiedzi dzięki zawartościom związków siarkowych zapobiega infekcjom wirusowym, przede wszystkim układu oddechowego, takim jak przeziębienie czy też grypa. Przez co niektórzy uważają, że może wspierać też nasz organizm w walce z SARS-C o V dwa. Ponadto zawarte w nim lotne substancje, czyli kwasy fenolowe, rozrzedzają wydzielinę, która zalega w oskrzelach i właśnie w ten sposób ułatwiają odkrztuszanie nam, pomagając w walce z kaszlem. Ponadto czosnek niedźwiedzi wykazuje działanie podobne do antybiotyku, ponieważ niszczy bakterie chorobotwórcze w układzie pokarmowym i oddechowym. Jednak nie zakłócając przy tym równowagi naturalnej flory bakteryjnej. Poza tym stymuluje on produkcję immunoglobulin, przeciwciał biorących udział we wszystkich procesach odpornościowych, a tym samym mobilizuje nasz organizm do walki z wszelkimi chorobami.
Czosnek niedźwiedzi można polecić również osobom, u których stwierdzono obecność drożdżaka Candida albicans. Jest także bardzo skuteczną bronią przeciw pasożytom układu pokarmowego, jak na przykład, kochani moi, owsiki, glisty czy też tasiemce. Czosnek niedźwiedzi to magiczna roślina, wręcz bym powiedziała. Działa również i na raka. Czosnek niedźwiedzi bowiem swoje antynowotworowe właściwości zawdzięcza przede wszystkim organicznym związkom siarki, które działają jak silny przeciwutleniacz. Podobno czosnek niedźwiedzi jest najbogatszą w związki siarki rośliną w Europie i zawiera jej kilka razy nawet więcej niż tradycyjny czosnek. A związki siarki z jednej strony chronią nasz organizm przed działaniem wolnych rodników, a z drugiej z kolei pobudzają układ odpornościowy do zwalczania komórek nowotworowych. Z badań, które zostały, kochani, opublikowanych w Journal of the American Cancer Society, wynika, że związki te są wyjątkowo skuteczne nawet wobec glejaka, czyli rodzaju raka mózgu, i mogą być używane jako nieinwazyjna forma leczenia nowotworów. Także roślina wspaniała. Czosnek niedźwiedzi, a układ sercowo-naczyniowy z kolei, związki, kochani, zawarte w czosnku niedźwiedzim podwyższają poziom dobrego cholesterolu H D L w stosunku do tego złego L D L, a także obniżają poziom trójglicerydów oraz cholesterolu, przez co zmniejsza się ryzyko wystąpienia miażdżycy. A co za tym idzie, także zawału serca, udaru czy też choroby wieńcowej. Jednak swój pozytywny wpływ na układ odpornościowy czosnek niedźwiedzi zawdzięcza przede wszystkim adenozynie. Posiada jej znacznie więcej niż tradycyjny nasz kochany czosnek. Substancji, która zmniejsza ryzyko zakrzepów, gdyż zmniejsza lepkość krwi i obniża ciśnienie poprzez rozszerzenie naczyń krwionośnych. W związku z tym jedzenie czosnku niedźwiedziego działa wspomagająco w leczeniu nadciśnienia tętniczego. Ponadto roślina ta zawiera sporo żelaza, podstawowego składnika przecież hemoglobiny, odpowiedzialnego między innymi za przechowywanie i transportowanie tlenu w czerwonych naszych krwinkach.
Cóż dodać, cóż ująć, no czosnek niedźwiedzi, a na przykład reumatyzm. Związki siarki, o których już wcześniej wspomniałam, są także skuteczne w leczeniu chorób reumatycznych. Siarka jest podstawowym budulcem tkanki łącznej i kolagenu, z których z kolei zbudowane są nasze stawy. Wpływa na prawidłowy rozwój chrząstek stawowych, ułatwia ich regenerację i sprawne funkcjonowanie. Ponadto posiada właściwości przeciwzapalne, dzięki czemu łagodzi dolegliwości narządów ruchu. Ta fenomenalna roślina jest naprawdę numer jeden. Chciałabym Wam jeszcze wspomnieć, że czosnek niedźwiedzi działa również na problemy z trawieniem, jeśli takowe posiadacie. Podobnie jak tradycyjny czosnek, przyspiesza i nasila wydzielanie żółci, usprawnia pracę jelit, a tym samym, kochani, zapobiega powstawaniu wzdęć różnego rodzaju. Może być wykorzystywany także w stanach upośledzonego wytwarzania żółci, gdyż posiada także właściwości żółciotwórcze i żółciopędne. Nie zaleca się go jednak osobom zmagającym się z chorobą wrzodową żołądka i dwunastnicy. Czosnek niedźwiedzi na dodatek, kochani, odtruwa. Związki siarki bowiem są znane również ze swoich właściwości odtruwających. Wspomagają one bowiem wątrobę w procesie odtruwania, działając jak filtr oczyszczający. Wiążą nikotynę i metale ciężkie w związki, które następnie są wydalane z naszego organizmu. Ponadto reszta kwasu siarkowego zobojętnia wiele toksycznych związków. Czosnek niedźwiedzi jest również wspaniały dla naszej urody. Siarka, jak już wspomniałam, jest między innymi podstawowym składnikiem keratyny, białka skóry, włosów, paznokci oraz kolagenu. W związku z tym jest współodpowiedzialny za ich kondycję. Gdy jej brakuje, paznokcie i włosy stają się łamliwe, a nasza cera staje się, kochani, blada i zmęczona. Dlatego czosnek niedźwiedzi to skarb, to pożądany składnik diety dla urody. Powiedziałabym i tyle. Czy zdrowo się odżywiamy? Musicie zadać sobie to pytanie sami i na nie odpowiedzieć. Jednakże, jeśli tak nie jest, polecam Wam w szczególności tę cudowną roślinę, która może Wam pomóc we wszystkich prawie że dolegliwościach, ponieważ jest fenomenalna. Podsumowując, kochani, powiedziałabym, że ten cudowny czosnek niedźwiedzi posiada następujące właściwości. Przeciwbakteryjne, kochani, przeciwgrzybicze, Przeciwwirusowe, obniżające ciśnienie krwi oraz poziom złego cholesterolu. Do tego, moi drodzy, pobudzające wydzielanie żółci i soku żołądkowego, co jest również bardzo ważne, jak i wykrztuśne, moczopędne, odtruwające. Wewnętrznie stosuje się go przy na przykład nadciśnieniu tętniczym, profilaktyce miażdżycy, stanach zapalnych układu moczowego i układu pokarmowego, nieżytach dróg oddechowych, zaburzeniach przemiany materii, profilaktyce chorób nowotworowych. Posiada bowiem silne właściwości antyoksydacyjne. Cóż jeszcze mogę dodać? Zewnętrznie czosnek niedźwiedzi zaleca się przy chorobach skórnych, a o podłożu raczej bakteryjnym oraz przy opryszczce. Fenomenalna roślina. Napar z czosnku niedźwiedziego przygotujemy w ten sposób, że dwie łyżki ziela czosnku niedźwiedziego zalewamy dwoma szklankami, kochani, wrzątku i parzymy przez piętnaście dwadzieścia minut. Zastosowanie to jest półtora szklanki naparu. Pijemy trzy razy dziennie po posiłku. W przypadku nadciśnienia pomaga rewelacyjnie. Z kolei możemy również zastosować nalewkę z czosnku niedźwiedziego. Przygotowujemy ją następująco. Jedna druga szklanki ziela zalewamy pięćset mililitrami wódki czystej i odstawiamy w ciemne miejsce na dwa tygodnie. Po tym czasie filtrujemy i rozlewamy do ciemnych buteleczek i przechowujemy w chłodnym miejscu. Zastosowanie to jedna łyżeczka nalewki trzy razy dziennie przed posiłkiem w przypadku stanów zapalnych przewodu pokarmowego i zaburzeń przemiany materii również pomaga. Nic ująć, nic dodać. Polecam Wam serdecznie tą wspaniałą roślinę, jaką jest czosnek niedźwiedzi. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Wprowadźcie ją do swoich jadłospisów. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi, zawsze uśmiechnięci. Przesyłam Wam dużo, dużo, dużo pozytywnej energii wszechświata oraz piękny, soczysty uśmiech, którego niestety nie widzicie, ale może wibracji głosu będziecie mogli sobie wyobrazić. Pozdrawiam, papa, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.